Uuu, cyganka powróży, cyganka powróży, wybierz kartę, wybierz kartę, wybierz kartę, powiem ci wszystko, powiem ci wszystko, ta. Uuu, mój drogi, mój drogi, siedzisz, cały czas siedzisz, widzę, siedzisz w ciemnym pomieszczeniu, przed jakimś szklanym ekranem, sam siedzisz, cały czas sam siedzisz, nikogo tam nie ma, ale siedzisz i się uśmiechasz, w tej ciemności się uśmiechasz. I to tyle. 50 zł. Ten pierwszy grudniowy odcinek zacznijmy od pozycji magicznej, fantastycznej, to w dosłownym znaczeniu tego słowa, bo osadzonej w realiach tolkienowskich, czyli pełnej potworów, magicznych napitków, niezapomnianych przygód, zaklętych miejsc i broni itd., itd. Guardians of the Middle Earth to gra, która jest bezpośrednio powiązana z premierą Hobbita, na którą w Polsce jeszcze troszeczkę poczekamy, ale w grę możemy już zagrać na PlayStation 3 czy na Xboxie. I mamy do czynienia z czystą sieciową grą, gdzie wraz z innymi graczami staczamy 10-osobowe bitwy w zamkniętych arenach, uprzednio wybierając sobie postać z szeregu postaci znanych oczywiście z tolkienowskiej twórczości. Myślę, że to akurat na zimowe wieczory całkiem niezła pozycja. Inną produkcją powiązaną ze światem baśniowym, tylko w bardziej dorosłym i brutalnym wydaniu, którą również polecamy na grudniowe wieczory, jest trzeci oficjalny dodatek do wydanej nie tak dawno w sumie gry Skyrim, dodatek o nazwie Dragonborn. Niestety na początku będą mogli się nim tylko nacieszyć posiadacze Xboxa, a posiadacze PlayStation 3 i PC muszą poczekać jeszcze kilka tygodni. Tak czy inaczej, fabuła dodatku dzieje się na mroźnej wyspie Solstheim, mam nadzieję, że dobrze mówię, sorry fani Skyrima, i na tej wyspie musimy powstrzymać istotę, która oczywiście chce przejąć władzę, istotę o nazwie Dragon Beast. I my będziemy mogli przeszkodzić jej w tym przejęciu władzy poprzez między innymi latanie na smokach. Tak właśnie, dokładnie. Dodatek pozwala wleźć na smoka i unieść się na nim przestworza, więc naprawdę ekstra. Oprócz tego wprowadza oczywiście inne bronie i dodatki, ale latanie na smokach, come on! Okej, no to teraz coś ekskluzywnie dla posiadaczy PlayStation 3. Seria Yakuza powinna być już im znana, bo tak naprawdę ma już swoje lata i ma już także swoich fanów, a teraz właśnie wychodzi piąta odsłona tej serii, dzięki której możemy poznawać i funkcjonować w świecie japońskiej mafii. Yakuza to tak naprawdę, jakby to wyjaśnić bardzo prosto, otwarty świat, w którym wykonujemy misje główne i poboczne i cieszymy się oczywiście bonusami i dodatkami w samej grze, czyli tak naprawdę w prostych słowach mówiąc to takie japońskie GTA, tylko z o wiele lepszą oprawą graficzną, wizualną, bo o wiele bardziej dopracowaną, z fajną historią, fajną fabułą, która też się ciągnie przez kilka serii, znaczy przez kilka odsłon serii, a także przede wszystkim ze świetnym orientalnym klimatem japońskim, dzięki czemu mamy okazję zobaczyć widowiskowe walki. Ha, to jest fajne. Sprawdźcie Yakuzę, jeśli macie PlayStation 3.
I na koniec jeszcze premiera ciekawostka. Primordia to przygodówka typu point and click o niesamowitym cyberpunkowym, opustoszałym klimacie. Myślę, że fani, którzy szukają w grach niesamowitych, artystycznych, niezwykłych wrażeń, będą zadowoleni oprawą wizualną tej gry, ale także historią, która w głównej mierze opiera się na działaniach i przygodach robota o imieniu Horatio, który opuszcza puste miasto Metropol w poszukiwaniu swojego skradzionego źródła zasilania i przemierza opustoszałe, tak się wydaje na początku, i niebezpieczne pustkowia tak naprawdę i wszystkie tereny, jakie w grze się znajdą. Nie chcę tutaj zdradzać fabuły i tego, o co generalnie w niej chodzi, ale naprawdę dla ludzi, którzy szukają wyjątkowości w grach, pozycja do polecenia. Oczywiście pecetowa i niestety na chwilę obecną wypuszczona tylko na świecie.
This ends now.
Czekamy na nią w Polsce.
Everything ends now.
Zaczniemy newsy od dodatku. Od dodatku konkretnie do niedawno wypuszczonej trzeciej odsłony serii Max Payne, czyli przygód naszego ulubionego, wykolejonego policjanta w rozpaczy i w gniewie.
Here I was again, with all hell breaking loose around another girl I had been trying to protect.
Dodatek o nazwie Painful Memories ma wprowadzać kilka nowych miejsc, kilka nowych mapek, w tym jedną bardzo wyjątkową, bo stację metra, którą znamy z pierwszej części Maxa Payne'a, na pewno wszyscy kojarzą, bo była bardzo prędko, bardzo szybko i działy się tam strasznie brutalne rzeczy, więc faktycznie nazwa Painful Memories może być adekwatna do tego dodatku, bo będziemy mieli do czynienia z bolesnymi wspomnieniami z poprzednich części.
This was a hell of a hangover.
Pojawiły się kolejne szczegóły co do zapowiedzianego niedawno Dragon Age 3 Inquisition. A otóż o co chodzi? Przede wszystkim na pewno będziemy grać bohaterem rasy ludzkiej i tylko tym razem dostaniemy więcej opcji dostosowania tej postaci do naszej wyobraźni, naszych potrzeb i to nie tylko tej postaci, którą będziemy grali, ale także naszych współtowarzyszy będzie ponoć można modyfikować. To powinno być fajne. A oprócz tego obejmiemy także kontrolę nad naszym własnym ogromnym zamkiem na wzgórzach. Nikt jeszcze nie wie, co tam będzie się działo. A także pojawi się w grze postać, którą znamy z poprzednich dwóch części, a mianowicie jedna z naszych ulubionych wiedźm, czyli Flemeth. W tym wszystkim jest także minus w tych wszystkich plotkach, ponieważ prawdopodobnie wypuszczenie tej produkcji przesunie się na rok 2014, więc trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Jeśli graliście już w Rage, to kolejna informacja powinna Was ucieszyć. Jeżeli nie graliście jeszcze w Rage, to spróbujcie, bo można się fajnie wyżyć w tej strzelance, a przede wszystkim obejrzeć kolejną wizję zrujnowanego i pogrążonego w chaosie świata. A jaki jest news? Otóż wyciekły informacje, jakoby do tej gry właśnie Rage miał wyjść pierwszy dodatek o nazwie The Scorches. I tak naprawdę o co chodzi w dodatku? Ma być to historia właśnie tytułowej grupy bandytów. Oprócz tego mamy dostać oczywiście nowe lokacje, nowe mapy, ale także rozrywkowe minigierki w grze. Kto grał, to wie, że te minigierki są dosyć fajne, no i uprzyjemniają czas oczywiście. Niestety nie wiadomo jeszcze, kiedy ten dodatek ma wyjść, ale wiadomo, że będzie on wprowadzał 10 nowych trofeów do zdobycia.
Okej, czyli jeszcze ciekawostka ze świata filmu na koniec. Pamiętacie taką starą, bardzo klasyczną grę, która była na automatach jeszcze o nazwie Asteroids? A na środku był taki stateczek, który się obracał i strzelał do asteroid i rozwalał je na mniejsze części i na tym polegała głównie gra. Otóż ktoś postanowił z tego zrobić film. Pytacie, jaka ma być fabuła tego filmu? Już Wam mówię. Generalnie wyobraźcie sobie daleką przyszłość. Ludzka rasa mieszka teraz na pasie asteroid w koloniach, na pasie asteroid, które stworzyli kosmici. No i któregoś dnia okazuje się, że ci kosmici są bardzo źli i to oni zniszczyli Ziemię i tak naprawdę chcą teraz zniszczyć także rasę ludzką i wygonić ją z tych kolonii. No i rasa ludzka musi się bronić, czyli faktycznie tutaj jest jakiś motyw z asteroidami, choć niezbyt duży. Ale skoro z naszych polskich statków udało się zrobić film Battleship, to i pewnie z asteroid coś się uda tam sklecić, a jaki to już będzie film, to już właściwie pozostaje nam ocenić, jak on wyjdzie. Okej, i na sam koniec mamy dla Was oczywiście jeszcze konkurs. Tym razem w konkursie mamy do wygrania coś innego niż gry, a mianowicie koszulki. Zestaw takich dwóch koszulek. Ta czarna jest męska, ta biała jest damska, więc może dla pary, albo dla rodzeństwa, albo dla mamy i taty, jakkolwiek. I obydwie są z gry DJ Hero, więc całkiem fajnej pozycji. A pytanie jest takie, ponieważ zbliżają się do nas święta, mamy Mikołajki po drodze, mamy święta, to może powiedzcie coś o swoich ulubionych prezentach, może nawet nie ulubionych, a wymarzonych, o prezentach, które już dostaliście i były dla Was wymarzone, albo o takich, na które ciągle czekacie, o których może chcecie teraz podszepnąć rodzicom i pokazać im ten komentarz, albo po prostu chcielibyście sobie sami go sprawić, ale nie ma pieniędzy, no cóż, znam to uczucie. Także absurdalne odpowiedzi też się liczą, te bogate, na które nigdy nas nie będzie stać, też się liczą. Wybierzemy jedną najlepszą i nagrodzimy ją tymi dwoma koszulkami. Może ktoś napisze, że chciałby te koszulki dostać w prezencie pod choinkę. O, to by było fajne. Piszcie w komentarzach, wybierzemy jedną odpowiedź. Okej, na koniec przede wszystkim pamiętajcie o dniu darmowej dostawy, 3 grudnia, cały dzień darmowa dostawa. Zbliżają się Mikołajki, więc warto skorzystać. Ale oprócz tego mamy także dla Was świąteczne promocje. Wśród tych promocji jest na przykład Assassin's Creed na wszystkie trzy platformy, trzecia część i w dodatku dodajemy komiks, pierwszą część tomu o Desmondzie. Na przykład mamy także Call of Duty w promocji świątecznej, do których dorzucamy gadżet ze świata Call of Duty. To może być koszulka, to może być czapka, to może być kubek, kto wie, co akurat się wylosuje. Mamy także do serii gier Lego. Każda pozycja Lego w naszym sklepie właściwie także zyskuje taki gadżet przy zamówieniu. To też może być koszulka, to może być długopis, to może być coś tam, coś tam, coś tam, co wymyślimy, ale naprawdę jakiś gadżet się znajdzie. A także mamy u nas w sklepie Angry Birdsy, proszę bardzo, na Xboxa, na PS3, które możecie zamawiać. Jest mnóstwo rzeczy na święta, więc już się zaopatrzajcie w prezenty. Mówię Wam serio, bo potem może być już za późno albo może być tłok w sklepach. A my do Was to prześlemy bardzo szybko i będziecie mieli po prostu z głowy. A rada na koniec jest taka, że nie muszę Wam chyba mówić, żebyście nie ufali cygankom. Przepraszam wszystkich cyganów, którzy nas oglądają, ale kama, naprawdę 50 zł za wróżbę, za 50 zł to ja mogę mieć tyle gier, tyle gier.
Pa!